Dzień dobry Państwu. Dzisiejsza konferencja jest związana z wydarzeniami, które w ostatnim czasie miały miejsce w Radzie Miejskiej w Kwidzynie. Szczególnie dotyczyło to panów radnych Bartnickiego i Smejlisa, kiedy w zeszłym roku doszło do rękoczynów. Pan radny Bartnicki zaatakował radnego opozycji. Skończyło się to w sądzie. Pan radny Bartnicki musiał przeprosić posła, przepraszam, radnego opozycji. Zrezygnował radny Koalicji Obywatelskiej z, z funkcji przewodniczącego komisji. Natomiast na ostatniej sesji doszło do wyborów nowych władz komisji. Pan radny Bartnicki został wiceprzewodniczącym komisji, co moim zdaniem, myślę, że państwa radnych również, ale i większości obserwatorów sceny politycznej jest swego rodzaju skandalem, ponieważ moim zdaniem osoba, która dopuszcza się rękoczynów, powinna w ogóle zrezygnować z udziału czy pracy społecznej, politycznej, powinna zrezygnować z funkcji radnego, a nie być wybierana na funkcję wiceprzewodniczącego Komisji Rady Miejskiej. Smaczku całej sprawy dodaję jeszcze fakt, że w momencie, kiedy nastąpiła ta agresja fizyczna, Rada Miasta, czy Koalicja Obywatelska łącznie z, z S L D forsowała uchwałę o tym, żeby w przestrzeni publicznej nie było mowy nienawiści. No tutaj radny Platformy Obywatelskiej poszedł dalej, nie tylko mowy nienawiści, że tak powiem, używa, ale również dopuścił się czynu napaści fizycznej, co moim zdaniem jest absolutnie dyskwalifikujące taką osobę. No, zdecydowałem się na to, żeby razem z Państwem radnym wziąć tę konferencję zorganizować, ponieważ no, media lokalne nie chcą specjalnie tego nagłaśniać, nie, nie udaje się tutaj Państwu radnym z tym w żaden sposób jakoś nagłośnić tej sprawy. Wszystko jest, mówiąc tak potocznie, zamiatane pod dywan, dlatego chcielibyśmy, aby to media szerzej były w stanie nagłośnić, żeby pokazać to, co się dzieje w samorządzie w Kwidzynie, gdzie no, Platforma Obywatelska ukryta pod szyldem Koalicji Obywatelskiej łącznie z, z S L D rządzi niepodzielnie już od wielu lat i myślę, że to jest też dobry asumpt do tego, żeby nawiązać do ostatniej, do ostatniego projektu ustawy która chce wprowadzić opłatę od reklam. Widać, że nawet w tym układzie, który teraz jest, samorządy dominują media lokalne i one nie chcą pisać albo bardzo mało piszą o tych rzeczach, które się dzieją w samorządzie, a ta ustawa, która tą opłatę chce wprowadzać, absolutnie nie będzie uderzała w żaden sposób, nie dotyczy mediów lokalnych, natomiast będzie dotyczyła gigantów medialnych, internetowych, którzy w Polsce albo w ogóle nie płacą, albo ba- płacą bardzo małe podatki. Także podsumowując to, co chciałem powiedzieć, to z niepokojem obserwuję to, co się dzieje w samorządzie Kwidzyna właśnie w zakresie tych standardów, o których tak się dużo mówi w, w przestrzeni publicznej. Obecna opozycja totalna w Sejmie, która tyle mówi o braku mowy nienawiści, a mamy przykłady właśnie takie jak w Kwidzynie, że radny, powtarzam jeszcze raz, radny Koalicji Obywatelskiej fizycznie napadł na radnego opozycji i właściwie nic, nic się nie stało, a jedynym tłumaczeniem jego było to, że no jego intelekt emerycki nie był w stanie zapanować nad młodzieńczym, że tak powiem, zapałem radnego opozycji. No to jest tłumaczenie też żenujące, ale z tego co wiem, pan radny Smejlis przyjął te przeprosiny, więc ta sfera moralna jest jak gdyby zakończona, natomiast sfera polityczna moim zdaniem jest niedopuszczalna. To tyle z mojej strony. Państwo radni.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Chwileczkę poprosimy. O właśnie. Żeby przedstawić.
Ja chciałabym tylko podziękować za obecność przedstawicielom mediów, w tym jedna, jeden przedstawiciel lokalnych mediów, Pulsu Kwidzyna. Szanowni Państwo, faktycznie, tak jak Pan poseł był uprzejmy wspomnieć, niestety nasze lokalne media nie interesują się tym, co się dzieje w naszym samorządzie na forum Rady Miasta, w szczególności jeżeli to dotyczy złego funkcjonowania tej Rady z przyczyn w moim przekonaniu nieprawidłowego i niewłaściwego kierowania tą Radą przez przewodniczącego Rady Miasta. Szanowni Państwo, chciałabym wszystkich zapoznać ze stanowiskiem Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości w Radzie Miasta Kwidzyna w sprawie wyboru pana Jerzego Bartnickiego na wiceprzewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Na sesji w dniu pierwszego lutego dwa tysiące pierwszego roku zostały dokonane zmiany na stanowisku przewodniczącego i, i wiceprzewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miasta w Kwidzynie. Po skandalicznym zachowaniu radnego Bartnickiego, który dwudziestego piątego lutego Dopuścił się naruszenia nietykalności osobistej jednego z radnych podczas posiedzenia Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, której radny Bartnicki przewodniczył. Koalicja P K O S L D czekała ponad rok, aby wyciągnąć konsekwencje polityczne w związku z bezprecedensowym w historii Rady Miasta aktem przemocy. Kiedy to po blisko roku od zdarzenia Jerzy Bartnicki złożył rezygnację z funkcji przewodniczącego Skarg, Wniosków i Petycji, w konsekwencji wyroku sądu, w jego słowach nie pojawił się żal w związku z popełnionym czynem, a klub radnych P K O nie potępił przemocy w życiu publicznym. Radni P K O próbowali nawet rozmydlać i bagatelizować całe zdarzenie. Swoje prawdziwe oblicze w kwestiach zasad koalicja P K O S L D pokazała dopiero podczas głosowania nad kandydaturami na wiceprzewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Głosami koalicji przewodniczącą komisji została pani Monika Szerszeń, dotychczasowa wiceprzewodnicząca. Na wiceprzewodniczącego komisji y, szef klubu radnych P K O Roman Wera zgłosił nie kogo innego, a właśnie skompromitowanego swoim zachowaniem Jerzego Bartnickiego. Powiślańska Koalicja Obywateli po raz kolejny pokazała, że tak zwana doktryna Neumanna, czyli zasada, że jesteś z nami, to będziesz, będziemy cię bronić jak niepodległości, ma ciągle swoje zastosowanie. Na sesji poprzedzającej pamiętne posiedzenie Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rada Miasta podjęła uchwałę w sprawie potępienia agresji i mowy nienawiści w życiu publicznym. W uzasadnieniu do tej uchwały napisano: polityka, także lokalna, jest troską o dobro wspólne. Jest zatem służbą publiczną, która powinna nieść w sobie pozytywne przesłanie, nie wykluczające nikogo, nie stygmatyzujące inaczej myślących, nawet przy najostrzejszych formach politycznych sporów. Powinna mieć na uwadze swoją misję wychowawczą i edukacyjną, by młode pokolenie mogło z nadzieją i bez jakichkolwiek obaw patrzeć w przyszłość. Wszyscy jesteśmy za to odpowiedzialni, bo wszyscy tworzymy wspólnotę obywatelską, niezależnie od naszych poglądów społecznych, politycznych czy religijnych. Główną motywacją naszych działań, nawiązując do myśli starożytnych filozofów Platona, Arystotelesa, jak i do społecz- społecznej nauki Kościoła katolickiego, powinna być roztropna troska o dobro wspólne. Ten cytat w zestawieniu z faktycznymi działaniami jasno pokazuje hipokryzję cechującą działania koalicji P K O S L D w Radzie Miasta Kwidzyna. Są gotowi potępić mowę nienawiści, ale będą nawo-, powoływać na funkcję w Radzie Miasta osoby, które dopuszczają się przemocy fizycznej. W poczynach możemy poznać, jak koalicja P K O S L D rozumie słowa o misji wychowawczej i edukacyjnej dla młodego pokolenia oraz o swojej odpowiedzialności za dobro wspólne. Jakie jest przesłanie wyboru osoby uznanej za winną naruszenia nietykalności osobistej? Jeśli jesteś, jesteś w dostatecznie licznej grupie, to nic ci nie grozi, a dobro wspólne to doraźny interes koalicjantów.
Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości w Radzie Miasta Kwidzyna będzie nieustannie działał na rzecz eliminowania kolesiostwa, hipokryzji i cynizmu w życiu publicznym, szczególnie na szczeblu samorządowym. Pierwszym krokiem w tym kierunku jest zawsze upublicznienie takich zachowań, bo rządzący naszym miastem bez presji opinii publicznej na pewno od takich praktyk nie odstąpią. Dziękuję.
Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Kontynuując jeszcze oświadczenie, myśl mojej koleżanki, chciałbym powiedzieć, że od początku istnienia kadencji Rady opozycja właściwie nie zajmuje miejsca, nie przewodniczy w żadnej komisji ani w prezydium, co jest też chyba ewenementem w skali samorządów w województwie pomorskim. Ale też i bardzo istotną sprawą jest sprawa przedszkoli w Kwidzynie. Też właściwie media, oprócz jednego medium, które dzisiaj jest tutaj obecne, nie zajmują się tą kwestią. I chcę Państwu powiedzieć, że jest to spór sądowy, który trwa od kilku lat między przedszkolami niepublicznymi a samorządem. I jego wartość jest dzisiaj szkody na rzecz przedszkoli na kwotę ponad trzydziestu milionów złotych, a szacujemy, że nawet około i czterdziestu milionów złotych.
Nawet ponad.
Z danych, które otrzymuję od burmistrza miasta Kwidzyna, bo zajmuje się tą kwestią od wielu lat już, sprawy dotyczą lat dwa tysiące siódmy do dwa tysiące piętnastego i w tym czasie nie wypłacono przedszkolom właściwie dotacji. Zatem dzisiaj miasto boryka się z tego typu kłopotem i to zadłużenie, bo tak można powiedzieć, jest bardzo wysokie, bo to stanowi właściwie jedną trzecią budżetu miasta, ponieważ część są to dochody własne, a część to są dotacje i subwencje. Najbardziej bulwersuje nas to, że pan burmistrz właściwie czeka na rozstrzygnięcie spraw i zawsze tłumaczy się tym. Natomiast y, ta sprawa jest dość ciekawa, ponieważ zawsze y, chodzi mi po głowie jedno pytanie: któż jest winny tej sytuacji? Bo to jest bardzo istotne. I ta, y, i ta sytuacja trwa od wielu lat, a te przedszkola miały być takim sztandarowym projektem samorządu. Niestety ten projekt upadł. To ja mam tyle w kwestii przedszkoli.
Jeszcze może właśnie ta kwestia standardów, standardów w polityce, o których tak głośno i dużo mówi opozycja parlamentarna, nawołuje do przestrzegania tych standardów, a jak widzimy w samorządzie Kwidzyna te standardy nie są przestrzegane. Z jednej strony to brak wyciągnięcia konsekwencji wobec lokalnych polityków, którzy dopuszczają się że tak powiem, agresji fizycznej wobec przeciwnika politycznego i z drugiej strony to jest brak tych standardów, jeżeli chodzi o obsadę poszczególnych komisji w Radzie Miasta. <clears throat> To, co powiedział pan radny Strociak, rzeczywiście ani w komisji rewizyjnej, ani w komisji skarg i wniosków nawet większości opozycja nie ma, co dopiero, żeby przekazać przewodniczenie tym komisjom, mimo że jak stanowi ustawa, komisja ma, komisja rewizyjna ma kontrolować burmistrza. No jak ma kontrolować, jeżeli większość i przewodniczenie jest w rękach koalicji rządzącej czy, czy koalicji, która rządzi w powiecie. Więc tu jest apel do samorządu, do rządzących w, w Kwidzynie, aby jednak tą władzą w jakiś sposób przynajmniej taki na, na poziomie komisji podzielić się, żeby tak jak to jest w Sejmie czy w Sejmiku Wojewódzkim, żeby w prezydium Rady był ktoś z opozycji, żeby którąś z komisji, a szczególnie komisję rewizyjną, ale niekoniecznie inną też, jeżeli byłaby taka wola, to chętnie nasi koledzy z, z opozycji tej kwidzyńskiej przewodniczenia którejś z komisji by się podjęli. Więc apel do tego, żeby te standardy, o których tak głośno mówią w Warszawie i, i na szczeblu centralnym, żeby one również były przestrzegane na szczeblu gminnym, powiatowym, miejskim, a tego w Kwidzynie nie ma. To tyle. Jeżeli są pytania, to chętnie na nie odpowiemy.
Panie pośle, Puls Kwidzyna, Marek Sidor. Mówi pan tutaj o pewnych standardach, które nie są przestrzegane przez koalicję jedenastu, my tak, jedenaście właściwie, Kwidzyńska Koalicja jedenaście, czyli P K O, S L D nie przestrzega tych standardów od samego początku, ale w istocie rzeczy, jak tak się zastanowimy, to źródeł tego postępowania niesfornego koalicji należy dopatrywać się już na początku kadencji. Na początku kadencji, kiedy to radny senior wyznacza, zamyka posiedzenie Rady Miejskiej, wyznacza kolejny termin, radni wychodzą, a jedenastu radnych koalicji pozostaje, łamiąc wszelkie obowiązujące przepisy i kontynuuje, podejmuje najważniejsze uchwały, zmienia, e, przyjmuje nowy budżet i tak dalej. I co jest w tym najgorsze, że organ nadzorczy w postaci wojewody pomorskiego, pomimo że był doskonale zorientowany w sytuacji, w żaden sposób nie zareagował na takie postępowanie. I teraz, panie pośle, trudno się dziwić, że W połowie kadencji mamy do czynienia z, z eskalacją ze strony koalicji, która może sobie pozwolić prawie na wszystko i są bezkarni. Ale tak jak powiedziałem, źródeł należy dopatrywać się na samym początku kadencji, kiedy organ nadzorczy, dokładnie wojewoda pomorski, nie zareagował na bardzo istotne uchybienia formalno-prawne.
No, ustawa o samorządzie daje pewne kompetencje organom nadzorczym, ale to nie są kompetencje, które mogą wkraczać w, w każdą sferę działania samorządu. W tej chwili mogę powiedzieć, że też jesteśmy w dosyć trudnej sytuacji, jeżeli chodzi o Radę Powiatu Tczewskiego, sąsiedniego powiatu, gdzie od października po odwołaniu przez opozycję przewodniczącego Rady z Platformy, pani wiceprzewodnicząca z koalicji większościowej, do tej pory większościowej, nie zwołuje posiedzenia Rady, żeby wybrać nowego przewodniczącego. No, wojewoda jest bezradny w takiej sytuacji. No, jest tu pewna luka w prawie i być może też taka luka była wówczas, czy ona nadal jest. Tak? Będę rozmawiał w tej chwili z, z ministrem spraw wewnętrznych, żeby się zastanowić, czy nie dokonać pewnych zmian w ustawie o samorządzie, bo jak widać są pewne luki, które no, nie pozwalają organowi nadzorczemu wkraczać w pewne rozstrzygnięcia. One oczywiście nie mogą być też za duże, te, te, te y, możliwość ingerencji, no bo na tym polega samorząd, że jednak no, sam się rządzi i to konsekwencje powinny być wybierane, czy potem konsekwencje tego powinny być w wyborach i mam nadzieję, że jeżeli media będą to pokazywały, to w wyborach to znajdzie swoje odzwierciedlenie, ale powtarzam jeszcze raz, no, są pewne ograniczenia, jeżeli chodzi o nadzór wojewody i być może trzeba się zastanowić, czy tych, tego nadzoru nie trzeba zwiększyć, bo jak widać, no, te standardy, czy nawet standardy pewne, które obowiązują w polityce, są łamane, a czasami nawet i prawo jest łamane, czy też wykorzystywane są luki w prawie, które istnieją w ustawie o samorządzie. I nie zawsze, jak już powtarzam, wojewoda ma możliwość wkroczenia. Tak jak pan redaktor powiedział, pewnie ten grzech pierworodny był już na tym pierwszym posiedzeniu. No i teraz widać konsekwencje tego. Mam nadzieję, że to się skończy, że wreszcie będzie jakaś refleksja po stronie tej większości, tych jedenastu. Jak widać, ta większość nie, nie jest taka zdecydowana, ona jest niewielka, ale jednak to wystarczy. No wystarczy jeden radny więcej, żeby można było decydować o wszystkim, nawet o tym, że opozycja, która jest tak silna jak tutaj, nie ma nikogo w żadnym, w żadnych władzach Rady Miasta.
Chciałbym, panie pośle, wierzyć w to tłumaczenie, ale przykład jednej z ostatnich uchwał Rady Miejskiej, która została zaskarżona, a dotyczyła ona programu opieki nad zwierzętami, świadczy o tym, że jednak wojewoda pomorski był bardziej spolegliwy od prokuratury rejonowej w Kwidzynie, która zauważyła jednak błędy w uchwale przyjętej i, i wytknęła je. Pan wojewoda nie zauważył, więc proszę zwrócić uwagę na jednak bardziej głęboki problem, niż by to się mogło tak z boku wydać.
Być może nie mam jako poseł takiej możliwości, żeby ingerować w decyzję wojewody i chyba dobrze, źle by było, gdyby takiej możliwości było, ale dobrze, że prokuratura to zauważyła. Mam nadzieję, że konsekwencje zostaną wyciągnięte, jeżeli rzeczywiście to prawo zostało złamane. Może jeszcze y, ostatnio bardzo dużo się mówi o, o tym zagrożeniu, które jest dla firm, małych firm związanych z, z lockdownem czy z pandemią, która jest. Chciałbym tylko przypomnieć, że z tarczy dwa zero w powiecie kwidzyńskim w tej chwili to jest prawie siedem milionów złotych, które około pięćdziesięciu firm dostało z transportu, najwięcej Powiślańska Komunikacja Samochodowa, ale również firmy gastronomiczne, firmy usługowe. Jest informacja jawna, około dziesięć firm prawie te siedem milionów dostało. Co chwilę ta, ta kwota rośnie, to jest sześć i pół miliarda w skali kraju dla mikroprzedsiębiorców, sześć i pół miliarda dla małych i średnich przedsiębiorców i piętnaście miliardów, z tego co pamiętam, chyba dla wielkich firm. Także ten program pomocy przez P F R funkcjonuje i zachęcam przedsiębiorców, żeby składali wnioski do P F R-u. O, jeżeli spełniają wymogi i mają spadki obrotów, żeby korzystali z tej pomocy, którą P F R oferuje. Jeżeli nie ma pytań, to dziękuję bardzo.
To jeżeli kończymy jeszcze, żeby Państwo